A tak więc 8 sierpnia, a poranek przed 7. Jak widać, ja mam szczęście do prac polowych, czyli znowu na środku pola. Dobrze, że przynajmniej już jest po żniwach. Inaczej by tutaj się nie dało nic znaleźć ani wejść. A samochód zostawiłem gdzieś daleko. Mały spacerek. Sygnał mi tu coś coraz bardziej rośnie. A sondy jak nie widać, tak nie widać. Ha. Niestety daje słoneczko trochę po oczach. Dobrze, że przynajmniej jest temperatura znośna, taką chyba 19 stopni, bo powoli rośnie, więc przyjemnie poszukiwać. Nie jest tak upierdliwie gorąco jak za dnia jeszcze. No, idę, idę. Sygnał już jest na full prawie w każdym kierunku, ale generalnie w tym azymucie i chyba coś tam widzę z daleka już na horyzoncie białego. Albo śmieć, bo śmieci jest pełno. Trzeba przyznać, że naród jesteśmy strasznie brudasy. Albo kawałek balonu. Ale to się zaraz okaże. Znowu grunta tak jest mocno piaszczyste. Niby parę kilometrów tylko ode mnie. Ja wiem, będzie może jakieś 7 kilometrów ode mnie od domu. U mnie jest glina, a tu jest piach. To jest bardzo ciekawe. Mam nadzieję, że żadnej sarenki nie przegonię. Ani żaden pijany chłop wracający do domu. A po piątkowej zabawie nie przegoni mnie. Ale jakby to powiedzieć, a nie skłamać. Takie jest życie radio sądziarza? No chyba tak. A tak, rzeczywiście, z daleko było widać balon. I chyba już go widzimy wszyscy. Taki mam oddech, bo to kurde łażenie po tym piachu nie jest jednak lekkie. No dobra, bierzemy balon. Idziemy jak ten... Kto to był? O, Tezeusz, tak jest. Idziemy jak ten Tezeusz za sznurkiem. I mamy i sondę. Leżała sobie grzecznie. Czekała. Numerek. Pan pozwoli wyostrzyć na numerku. Chyba tak. Karteczka. Żeby się nie powtarzać, powiem jedną minutku. Tym razem. Dobrze. Jeszcze raz wyostrzyć na karteczkę. 0808 00 Zulu. Ale juju brak. Podziękował.